Witajcie kochani, z tej strony Lizard King. Dzisiaj stworzyliśmy pierwszy w historii naszego kanału odcinek z serii Pierwsze wrażenia. Na pierwszy rzut idzie gra Need for Speed z najnowszego roku, musiałem powiedzieć, z tego roku 2016, ponieważ na Originie można sobie zagrać w tą grę przez 10 godzin i nie jest to wersja demonstracyjna, tylko po prostu jest to pełna wersja, tylko ograniczona czasowo. Ja gdzieś czytałem, że 10 godzin wystarczy na to, żeby po prostu ją przejść w całości, więc postanowiłem sobie ją zainstalować i na spokojnie sobie ją przejdę, ale na samym początku chciałbym z wami zobaczyć, jak ona wygląda, bo nigdy wcześniej w nią nie grałem, ani wersję demonstracyjną, bo nie wiem, czy taka była. Więc może zacznijmy. Zobaczymy, co przez ten czas się zmieniło. Ostatnio jaki grałem w jakiego Need for Speeda, do tego co dodali na Originie jako specjalny prezent, czyli ten najnowszy, po prostu bez żadnego podtytułu Need for Speed. Dobrze, co tutaj mamy? Speed list, to są standard w ostatnich częściach, Prestige. Dobra, no to może <clears throat> wejdziemy w ustawienia, zmienimy trochę, zmniejszymy dźwięk, żeby nie było za głośno. Dobra. Zastosuj. Zobaczymy jeszcze w opcjach grafiki. Spróbujemy wszystko na maksa ustawić. Ultra. Ultra. To jest na maksa, na maksa. Dobra. Ja to tam wolę wszystko mieć na maksa. I to zobaczymy, jak ta gra będzie chodziła. Można sobie pozwolić, bo kartę mam GTX 970, także bez problemu gra sobie z ten komputer sobie z tą grą poradzi. Dobra, już chyba wszystko, sterowanie. Jak ja nie lubię, jak są pokazane te ustawienia na kontroler. Dobra, to może zacznijmy. Graj. <clears throat> Nie wiem, może nie będziemy grali z kimś innym. All Drive, Speed List, All Drive niech sobie będzie. Nie wiem, to wszyscy będą jeździli po tym jednym mieście, czy co, czy mogą w każdej chwili się do nas dołączyć. No zobaczymy. Jakby co, to ja gram na klawiaturze. Także jak będę lamił, za przeproszeniem, to bądźcie wyrozumiali, bo na klawiaturze wiadomo ciężej się gra niż na kontrolerze czy na kierownicy. No zobaczymy, czy żadnych bugów nie będzie. No, żadne przenikanie samochodu przez ulicę, czy jakieś tam inne takie glitche. Nie wiem, czy kupię tą pełną wersję taką bez ograniczenia, czy nie. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praniu. Okaże się wszystko. No, trochę długo się ładuje, a mam nadzieję, że będzie warto. Może przejdziemy sobie z 1, 2 wyścigi, żeby po prostu zobaczyć, czy to się pozmieniało, czy nie, jak grafika wygląda i takie tam. No tam resztę gry to sobie tak prywatnie dokończę. Tak jak wspominałem wtedy przy unboxingu, prezentacji, przepraszam, najnowszego CD Action, że mamy remont, ale spokojnie, odcinki już są przygotowane na te wszystkie dni, w których komputer będzie niedyspozycyjny, po prostu będzie odłączony, nie będzie można było gdzie go podłączyć. To automatycznie już YouTube będzie wrzucał te filmiki, bo wrzuciliśmy go po prostu na serwery, tylko będą się pojawiały codziennie o godzinie 15. Także tradycja będzie zachowana, codziennie będą filmiki. Z moich to w najbliższym czasie będą jeden będzie na pewno z Saints Row, jeden z South Parka, Kilka Prawdy i dwa z Brutal Legend. Zauważyłem, że właśnie Brutal Legend wam się spodobał. Ale dobrze, oglądajmy. Nie wiem, czy to jest filmowe, czy na silniku gry zrobione. A na silniku gry, no to muszę przyznać, że no grafika niesamowita. Ja bym film oglądał.
No, znając życie to pewnie filmowa wstawka. Co, jedziemy już czy jeszcze nie?
That was sick. Oh, wild handles, bruh. Oh, man, just our luck. Relax, they're blocks away. You ain't on probation. I'm out.
O, policja przyjechała.
Baby! Ha! Dude, you gotta come and check this out. There's some big names in town. I'll introduce you to my guy, Travis. He's got a bunch of cars he's trying to get rid of, man. No sweat. High time for an upgrade, just saying. I'm Spike. I'll see you there, yeah?
No, jakieś zaproszenie dostaliśmy na jakiś wyścig. No i dobra, chyba zaczynamy normalną rozrywkę teraz. Rozgrywkę, przepraszam. Spotkaj się ze Spike'iem w klubie. Dobra. To my sobie do tego Spike'a pojedziemy.
Yo, it's Spike. I thought I'd ping you on Blah. This place is jumping.
Dobra.
Seriously, there's some major personalities in Ventura tonight, so keep your eyes open when you arrive.
O! Graficznie nie jest źle, jeżeli chodzi o
But this place is kind of hard to find. On purpose, you know what I mean?
wodę, która się odbija na drodze.
So, I fired you a link, so check your map.
Fajnie to wygląda.
Okay, see you there.
Z połączeniem światła to po prostu jest coś niesamowitego. Same modele samochodu takie są. O, ten akurat nie jest jakiś tam super specjalny, ale jak zdążyliście zauważyć, w tej części Need for Speeda, a kamerę inaczej stawia. Gdzie on jechać? Umieścili takie te niebieskie linie, takie, po których można jeździć. Jeny. Widzicie, co jest najgorsze, jak masz coś mówić tak na bieżąco. Po prostu albo to jest ta linia ma pokazać, gdzie mamy jechać. Myślałem na początku, że to jest tak jak w tych odsłonach tam Shift czy Shift dwójce, że po prostu trzeba było jechać według tej linii, żeby dobrze w zakręty wchodzić. Ale to jednak jest tylko ten jakby GPS pokazuje, gdzie masz jechać, w którą stronę. O, mój nick na tym. <laughs> Na Skype'ie, na tym, na Steamie. Ghost. Ale jak wiecie, właśnie jest to gra studia właśnie Ghost.
To ta sama firma, która zrobiła tego Need for Speeda Rivals chyba. Ale nie jestem na 100% pewien. Te wstawki filmowe to się człowiekowi przypominają te czasy, w których się zagrywało w Need for Speeda Most Wanted.
Oh, my man, you made it. Looking smooth, man. That's good. There's some real people in here tonight. Come on, I'll take you to meet my guys.
W tym też Undercover było, mi się wydaje.
Come on.
Wstawka filmowa.
Ah, look at the cat dragon.
Wstawki filmowe po prostu.
Who's Bambi?
This Bambi just busted a 500-foot drift right through the I-5 intersection over Turner, man.
No ma taki klimat. To, że
Oh, for the skiddy skid row, you know what I'm saying?
występują prawdziwi aktorzy, a nie renderowane przez grę postaci.
Must have been something. Haven't seen Spike this hype since, well, he's always this hype.
<laughs> That's why you love him. <laughs>
Robin, good luck trying to keep up.
No nawet ta dziewczyna.
Trust me, babe, he'll do just fine. Matter of fact, I'm taking him to meet Travis right now.
<laughs>
Maybe shift one of those rides taking up all our space. Come on, man.
O, garażyk.
What's up, Ames?
Czyżby dostaniemy jakiś lepszy samochodzik?
That's Amy.
O, dziewczyna ten, mechanik samochodowy.
Isn't she lovely? Oh, love you too, babe.
Ale go przywitała. <laughs> Packersem. Fajne furki, mi się ta biała podoba.
Travis! Yo, someone I want you to meet.
Oh yeah? Tell me why.
You should have seen this guy, man. Control off the hook.
No właśnie widać, jak panowałem nad autem. <laughs> Przed chwilą jak jechałem na miejsce spotkania.
Well, you seem to have caught the eye of Speed Racer over here.
Truth, man. This one's a helmsman.
You picked a good time to re-up. There's some top-grade talent in town who's ready to make history. Serendipity, brother. The stars aligning. Never a better time to start a project, though. So whatever's happening under that ribcage in here, it's time to start expressing it out there.
Ten biały, ja sobie tego białego.
Take him out for a shakedown. Maybe one of these mongrels will take a shine to you.
Ford Mustang 90. Honda Civic Type R z 2000. O, Subaru oczywiście, <laughs> BRZ Premium z 2014. Kupić ten samochód, to tak.
Yo!
Fajny.
Welcome to the clan, brother. Trading up.
Ale kasy musi pewnie wydać na niego.
She's nice, right?
Come on, Ames. I just need you to listen to it. Make sure she's purring like she's supposed to. What's up, man? Please, please.
Oh, Spike, like I said, I got guys no trust fund paying full price for this, so it's like that.
She's parked just outside. Come on. Really? It's like that, huh? Wait.
There.
Wow, I feel so much better now.
I'm good for it, you know that.
I mean, your dad's good for it.
Easy, this jacket was like 1,200 bucks.
Exactly, man.
Oil, man. Don't matter if you're the best damn driver this side of the 101. As far as she's concerned, don't mean a thing if you ain't got that green.
It's very poetic, and that is also true, so.
You ready to make some house calls? Come on, man. I'll meet you out front and we'll give you the tour.
I zobaczymy, jak będzie się tym naszym samochodem jeździło. Od domu do domu wyścig ze Spike'iem i Emi.
All right, boys. The others are waiting on us.
Podążać za błękitnymi strzałkami widocznymi na drodze oraz za niebieską linią na minimapie.
Let's do this.
Stale kontroluj trasy i uważaj na ostre zakręty. Dobra. Jest widok ze środka? Nie. O. Taki widok się grało w Need for Speed Underground jedynkę. Też bardzo fajna gra. Ale słaby ten mój samochód coś. O, i też krople tego deszczu na karoserii, bardzo fajny akcencik. A kurczę, ale nie wyrobiłem. No jest życie. Wygrają, a to tam za dobrzy są. Na razie nie mam stuningowanego samochodu, to tam będą na pewno lepsi ode mnie. No patrzcie. Na klawiaturze to nie jest granie. Oj. I trzeci jest. Ajej. Nie wiem, czy to można sobie jeszcze raz zagrać, czy po prostu tak miało być.
Hey.
Survived a second race against Spike, huh? Guess I underestimated you.
Survived? No, no, no. Spike was struggling to keep up.
Oh.
I'm sorry. Not struggling. No, no. He was just losing.
The haters gonna hate.
<laughs> Emmanuel! Emmanuel! Get your ass over here.
V, 5, 4, fun. Hello, ladies. <laughs>
O, pozazdrościć mu.
What? No hug, man?
<laughs>
Huh.
Hey, I wouldn't want to snap that skinny frat boy frame in half.
Oh, come on, little kid. Give me some love.
Don't let his appearance fool you, man. This beast is real nimble behind the wheel.
Name's Emmanuel. But apparently that's too many syllables for these fools. <laughs> No, call me Manny. Oh, strong grips, huh?
Mano.
Hey, this is Fred, Norwegian Hammer.
Jaki ładny fryz.
What up, buddy? Frederick.
All right. Are we gonna find some trouble or just stand in a circle and make fun of Spike?
Ooh.
I'm cool with you.
Talking dirty. Who's hungry?
Oh.
I've only had one dinner tonight. I'm starving.
Seriously, where does it go? You eat like he should.
<laughs> Yeah, Robin, any more dinners and you're gonna bottom out.
Shut up. Fine, smartass. Last one to the diner picks up my tab.
No, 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 no. Last one to the diner picks up everybody's tab. What?
Ścigamy się teraz z tymi wszystkimi czterema postaciami, czy to będzie teraz jako wyścig pewnie. No zobaczymy. No i potem zakończymy to. Wypad do baru, ostatni na miejscu, wykłada kasę.
Get that wallet ready, Spike. Yeah, Spikey.
Dobrze. To jedziemy.
I'm getting me one of them fancy burgers.
Do baru.
Think again, fool.
Jednego wyprzedziłem. Jeszcze przede mną jest Emi. Ale mi się śpieszy po jedzenie. Muszę być naprawdę głodny. <laughs> A ogólnie jak tak patrzę na świat gry, no jest bardzo ładny. Nie jest może jakoś tam oszałamiający. O, Robin. Dobrze, że ja nie jestem ostatni, to nie będę stawiał. Ale przecież no już by była śmierć na miejscu, ale to tylko wiadomo, Need for Speed, żadnych uszkodzeń praktycznie samochodu nie ma. Totalnie. No nie! Nie, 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 nie. Nie! O jeny, dobrze, że nie jestem ostatni. <laughs> Mało brakowało. Ja tu się śmiałem, a...
Nobody order anything over $5.
It's a diner. Everything's over $5.
And no dessert, man. <clears throat> I'm gonna have to get out there and find some competition. Just waiting for the 411 on the location.
Nah, I was thinking of heading back up to the club. You should come.
<laughs> Do what? The streets are slick and the night is young. I'm racing tonight.
Jeżeli chodzi o sterowanie w najlepszym Need for Speedzie, to jest po prostu taki ciężkie
I'm gonna head back to the shop. You want to tag along? You said you have some space.
Ooh, she gonna spiff you up, bruh.
te samochody, czuć, że są takie ociężałe.
Jealous, Spikey?
No ale może inaczej się gra, no mówię, na kierownicy, czy
Yeah, I like jealous of people who drive with speed,
Anyone seen Travis tonight?
tam
Oh, yeah, he had a someone.
na kontrolerze, a inaczej na klawiaturze.
Can't knock the hustle.
Magnus Walker's in town. You see him and Travis talking at the club?
Klawiatura na pewno nie odda tego samego klimatu co kierownica.
Oh, so that's why Spike's in a hurry. Got himself a date.
A date with destiny,
My man, <clears throat> tonight we ride.
Do kierownicy też trzeba się przyzwyczaić.
And you can show us what you're really made of.
No ale ogólnie rzecz biorąc, gra jakoś tam nie jest super najgorsza.
Yeah? Yeah.
Może później na czym będzie się jeździło, jak sobie stuningujemy samochód. Poprawimy jego osiągi. Dobra, to tutaj może nie będę już tam więcej nagrywał. Także jak to się wyłącza? No widzicie, trochę technologii trzeba się gubi. Może sobie tak pojedziemy i czekajcie, odbierzemy.
It's Ames. Forgot to tell you, I heard some weirdness coming from your ride earlier.
Amy to jest ta z tuningu.
Or maybe it was Spike's. Yeah, maybe it was Spike's. Whatever.
Także ogólnie rzecz biorąc, no gra
I'm at the garage. Come by, set yourself up, do whatever needs to be done.
jakieś tam wrażenie na mnie zrobiła.
Okay, later, amigo.
Mówię, zwłaszcza przez tą wodę na tej drodze, po prostu jest klimatycznie. No a co? Okaże się później z stuningowanym samochodem, czy będzie lepiej się go prowadziło, czy też nie, no to może zrobię z jeden, dwa może odcinki, tam po parę wyścigów i no i zobaczymy, jak to wygląda. Nie wiem, czy polecić wam tą grę, czy nie, ale na pewno weźcie, wypróbujcie sobie przez 10 godzin. Jak czytałem, 10 godzin bez problemu starczy, żeby przejść tryb fabularny, także możecie przejść sobie całą grę za darmo, po prostu nie musicie jej kupować. Muszę sobie pograć w tego najnowszego Need for Speed, także no ja tak od siebie, no tak na te pierwsze wrażenia, to tej grze dałbym tak z, no nie wiem, 8+ na 10. Bo ogólnie lubię Need for Speedy. Także zobaczymy, jak to później, czy 8+ zostanie, czy może podwyższę trochę cenę, czy zmniejszę. No to się okaże później. Może zrobię później jakąś taką recenzję. Zobaczymy. Po czasie trochę muszę ją ograć, ale na razie mi się dosyć przyjemnie jeździ. Może już się wprawiłem, bo dawno w Need for Speeda nie grałem. Chociaż lubię te gry. A, dobra. Także, kochani, dziękuję wam za uwagę, za to, że na pewno zajrzycie na te pierwsze wrażenia. No i mam nadzieję, że będziecie chcieli jeszcze, żebym robił jakieś właśnie takiego typu prezentacje innych gier. Oczywiście jak jakąś będę miał taką z tych nowszych, no bo nie wszystkie, ale wiadomo, teraz gry są dosyć drogie.
No, na razie z kasą jest kiepsko, więc jak co, to piszcie w komentarzach, może z jakichś tam starszych gier byście chcieli, żeby pierwsze wrażenia zrobić, czy co. Piszcie w komentarzach, lajkujcie, subskrybujcie kanał i dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam serdecznie.